To mnie mierźwi cały czas. Nie wjebałem temu z wodogłowiem jeszcze. Chciałem go pokonać też jego. Wtedy będę spełniony, bo jak dalej pójdę, to nie wiem, czy to będę mógł tu wrócić. Previously. Ty, popatrz się. Ten. <laughs> Wodogłowie jakie. Dobra, idziemy, bierzemy go. Jebany. To? Kurwa, jakiś bimem mnie strzelił. <laughs> Oj, oj. O nie. Kurwa, najebał mnie. Jeszcze się popłakał. <laughs> Nie mogę. Dobra, to trzeba się wzmocnić, zanim do niego się przyjdzie. Na razie z nim nie walczymy, cofniemy się, odpoczniemy. A tu jest, okej. Nie, to nie jest kapliczka, a tu jest, dobra. Odpoczynek. Chcemy odpocząć. Tak. Kurwa, on jest silny. On jest silniejszy niż ten boss. Co to było? Jaki to ma zasięg? Nie mogłem tego uniknąć nawet. Jak on mnie zmiażdżył, jak byłem na górze? To... O kurczę, jaki... Ale już pomału, pomału, pomału. Uczę się. Każdą naszą śmiercią stajemy się silniejsi tak naprawdę. Bo cały czas robię tę samą ścieżkę, zabijam te same moby, więc cały czas rośniemy. O kurwa. O ja, nie sądziłem, że się odczarowałem. Dobra. <laughs> Nie udało mi się tego uniknąć. Ale będzie easy, easy. Czy się wyjebał? Ma w dupę. Kijem. <laughs> O, coś zrobiłem źle. Ciekawe, jak się działo, gdy mnie nie było. Łaził tylko po lesie <laughs> Tak, tak, dokładnie. Ja cały czas staram się pokonać tego z wodogłowiem i nie odpuszczę. Znacie mnie, nie? No nie przejdę obojętnie obok expa. <laughs>
Moments later.
To tylko ja, to znowu ja. No jak nie trafił? No to za... O Jezu, to podwójnie. Ale mnie irytuje.
I się wkurwił, ty. A, dobra, dobra. Jak? Nie, tak mnie nie trafił. Robimy to, chłopaki. Jest. Wybił dzwon. Mamy. Jednego mniej. Iskry dwie. Nie mogę pochłonąć tego ducha? Czemu? Ty, oszukali mnie. Nie, może nie powinienem w ogóle z nim walczyć teraz na początku. <laughs> Nie mogę nic z tym zrobić. Zostało coś do podniesienia, ale nie mogę go pochłonąć. Szkoda ci go? To była udręczona dusza. My mu pomogliśmy, bo pamiętajcie o tym, że długi kij czyni cuda. <laughs> On nie płakał, mu brzuch go bolał. Na leśniku się napierdalał. Nie atakował i nie musiałem go bić tak naprawdę. Ja po prostu chciałem go pobić. <laughs> Taka historia. Mamy 2 punkty i to się liczy. Ale możemy to dać. Yeah. Unik nie przerywa kombinacji lekkiego ataku. Ma zastosowanie także do doskonałych uników, które robimy. Czyli możemy napierdalać, robić unik i będziemy dalej atakować. On płakał, ty go biłeś, stary, no. Ja go pierw zacząłem bić i on zaczął płakać, a ja go biłem dalej. Tak to mniej więcej wyglądało. <laughs> Nic się nie dzieje bez przyczyny. <laughs> Ale gra jest super, bardzo mi się podoba.
Nie mogę się doczekać, kiedy build swój skończę, który wymyśliłem na poczekaniu. <laughs> Na razie w sklepie są chujowe rzeczy, na razie mamy zbyt dobrych rzeczy, ale z czasem gry będziemy potężni. Co to za kolo? Dawać go. Nie! Zblokowałem się, nie mogę uników zrobić. Wszystko przed nami. Idziemy. Teraz mamy full życia, full butelek, więc tam spokojnie przebijemy się. Teraz nie możemy dać się zablokować. Jaki on szybki jest! Kurwa, jaki szybki on był. O! Świątynia Guanin. Idziemy. O Jelly Fruicie? Kto to kurwa? To jest osoba, czy to jest rzecz? Czy to jest zdarzenie, <laughs> kurwa? Poczekajcie, dobra. Nie będziemy tak gadać, nie? Jelly fruit? Fruit? Co to kurwa jest? Są żelki jakieś, co ty gadasz? A, to jest TikTok? TikToka? A ten! Chwileczkę. Chyba wiem, o kim mówicie. O Jezu.
Making a jelly.
O Jezu, to jest ten. On robi to samo, co ten Seb inny, co napierdala cały czas i coś tam ma zrobić i tego nie robi i tak dalej. Jezu, nie lubię takich ludzi. Abstrahując od tego, jaki ma charakter, ale nie lubię tej czynności, co oni robią. I jakby to determinuje moje podejście do tych osób.
Shh, keep quiet. You don't want to set off that beast.
Dziadzia leży.
In the backyard is Black Wind Guai's ally, calls itself Lingxuzi. Considering your strength, I suggest you...
Wszystko.
Oh, no. Get away while you can, little monkey.
Kurwa. 14 tysięcy osób? Nie sądzę. On ma kilka kont. Aha. Poczekaj. Ty, jak wejdę tam, to będzie mi się wyświetlał. Ja nie chcę, żeby mi się wyświetlał.
海外でバズった日本語。
Cicha laska. Nie ma live'a, co wy gadacie? Nie ma live'a. By był tutaj live, by się pokazywał, nie? A ci psuje zasięgi. Mi psuje zasięgi? Kto? Ja sam sobie psuję zasięgi, bo gadam głupoty. <laughs> Powiem, wiesz, że oglądasz półnagie czarne dziewczyny. Uspokój się. O, coś tu jest? Wiesz. Jestem małpą, mogę niszczyć wszystko. Ta gra, o właśnie, ta gra trochę przypomina, żeby nikt się tu nie obraził, takie połączenie Dark Soulsów z God of War'em. O. Nie wiem, czy to jest trafne porównanie, ale tak mi się wydaje.
Once you pass that gate, there's no turning back.
No dobra, dobra, stary, tam nie drzyj gęby.
Szalony fucik? O Jezu, nie będziemy tego słuchać, stary, no. Nie będziemy mu podbijać zasięgów. <laughs> A, tu jest kapliczka. Okej. Wytwórz pancerz. To kurwa jest? Ty, ubieramy się, będziemy wyglądali jak człowiek. <laughs> Poczekaj, teraz wygląda. Dobra, zróbmy te szaty króla, kurwa. Why not? Po coś zbieram te rzeczy. Yeah. Małpa cool. Dobra, idziemy na tego bossa zaraz. Mamy nowe ciuchy. Ciuchy króla. Business casual. O kurczę, to jest tak szybko. Aż mi się pałka zapaliła, taki szybki jestem. <laughs> Nie mogę. Halo? O nie. Snowflake Wolf. O kurwa, już? On nie jest taki trudny. Przeżyłem? Nie przeżyłem. Nie! Myślałem, że jest kolejny... Nie, to nie są sami ludzie z wodogłowiem w tej grze i to przerośnięte bobasy. No nie oszukujmy się, muszą być jakieś bestie. Myślisz, że <laughs> mitologia chińska, te legendy opiewają o chorych ludziach. Nie ma bestii, są tylko chorzy ludzie. <laughs> A czeka na mnie. Jebaniec. Dobra, idziemy. Rozpędzamy się i na pełnej kurwie w niego wchodzimy. Dobra, on wszedł nas na pełnej kurwie. To tam nie skoczy, ja muszę zrobić unik, perfekto unik muszę zrobić. Czy mi się uda? Uda się. Dobra, teraz jeszcze skoczy. Perfekt. O kurwa, nie trafię.
Biki biki banga, kurwa.
You might as well take a good look around.
Okej, dzięki dziadzia za informację. Dziadek cały czas ze mną gada. On nie wie, że ja nie chcę z nim gadać, ale on przychodzi ze mną gada cały czas. <laughs> Kurwa. Zmusza mnie do relacji. Patrzcie, ta bestia była łatwiejsza niż ten wodogłowy. Ten wodogłowy był pancerny jak chuj. Tylko że nie mogę jego esencji. Mi się wydaje, że tego wodogłowego nie powinienem bić na tym <laughs> tak na wczesnym poziomie. A się udało go najebać. Ale nie mogę jego duszy wessać. On ma własną... Ale Filerski, ja ci zdradzę tajemnicę. Większość osób, nawet po jakichś małych programach, nie wiem, Voice of Poland, którzy nie doszli do finału, też mają propozycję pisania książek. Sęk polega na tym, że odzywa się do ciebie firma, tak, z propozycją napisania książki, jej redagowania i wydawnictwa. Ty tam dajesz jakieś historie, oni redagują ją, wypuszczają i ty dostajesz jakiś tam procent od tego sprzedaży tej książki. To nie jest big deal. Napisanie książki w dzisiejszych czasach to nie jest coś niezwykłego. Napisanie dobrej książki w dzisiejszych czasach to jest coś niezwykłego. Ale jakiś tam jakiś biografia, jakiś pizdo, jakiś tam, to jest nic. Tak powiem, nie? O! Otwieramy słoik. Powidła. A nie, to nie powidła, to jakiś tabletka niebiańskiego <laughs> dealera spotkaliśmy. Tabletka niebiańskiego nefrytowego lotosu. Cudowna tabletka stworzona przez Boga długowieczności z południowych krańców ziemi, która ogromnie zwiększa maksymalne zdrowie. Ty. Ty. Wydłużył mi się pasek. Nie tylko kij mam długi, już mam pasek życia długi. Niech żyje długość. Dobra, wbijamy żądło. Nierozmiarna technika czyni z ciebie zawodnika. Filerski, to jest, że tak powiem, bajka, w której ty żyjesz. <laughs> Pancerz sobie zrobiliśmy. Samodoskonalić się nie będziemy samodoskonalić, ale możemy odpocząć. Zregenerujemy sobie życie i butelki. Można iść dalej. A chuj przygodo. O, jest jakiś kutasiarz. Dawać go, kurwa. Nie saman, tylko ja. A kolega mi nie pomógł, tam stoi, się patrzy tylko. Jebany. Zobaczymy, co tu jest.
What should I do? I'm caught in a tight spot.
Co to jest? O nie, to jest człowiek koń!
Come closer and fear not.
Noble blood doesn't prey on travelers like you.
Piwek, co ty robisz? W jaskini, ja pierdolę, co się dzieje?
You don't that bear.
Będziemy mogli na nim jeździć? To jest nasz mount? Na planecie małp, małpy jeździły konno, więc czemu nie tutaj, nie?
Don't waste your time on him.
Ja się boję, jak się odwrócę, on mnie strzeli z tego bata w dupę. No nie wiem, czy ryzykować. Ty, ale ta świątynia jest wyjebana. On to <laughs> będzie... No właśnie się boję, że tego bata użyje, nie? Kurwa. Zbereźni. Ogólnie kolejna zasada życiowa, jak na dzisiaj, numer 3. Nie ufamy <laughs> człowiekom i koniom w jaskiniach. <laughs> Bo to jest dziwne. Coś tu jest nie tak. Musimy wszystko zajebać i wszystko zlutować. On jest szybki, ale ma mały damage, całe szczęście. O, skrzynia. Albo trumna. Złoto? A nie, przędza jakaś. Uczą, tego live'owego uczą i bawią, kurwa. Są bardzo życiowe. A tu mogę... A! Coś tu musi być. A, mówiłem. Ogień pod wodospadem. Chińskie gry. <laughs> Boję się rozejrzeć, zanim na peryskopową wyjść, <laughs> żeby coś mi nie jebnęło od razu. A to jest ten. Myślałem, że uciekniesz przed Karolem? Nie ma ucieczki. Człowiek wrona. Tak zwany Birdman. Po angielsku. A po francusku Laptakman.
Long bound by worldly cage, now free in nature's sage.
No? Mnie góra przemówiła, co to jest? Filozof.
Have you seen those nameless souls adrift on your path?
Tak, wszystko zajebałem.
Their wills float aloft, never to fade. And mine answers solely to me.
Moja tykawa? Aha, czy da nam większą flaszkę? Tak moje wyjebaną butlę na plecach. A to wszystko bimber.
It will aid you.
Dawaj, dawaj flaszkę. Stary chuju.
Wiecie, co napisano na tej flaszce? 40%.
Oh, this is better. This gourd banish the obsessions.
I będę miał większą flaszkę do leczenia. W skrócie.
Guide them.
Dzięki, stary, ale chcę twoją mieć. Przeznaczony opanował sztukę wchłaniania duchów. A, możemy wrócić tego bobasa wchłonąć <laughs> do flaszki. Możemy mieć wyciąg z bobasa z wodogłowiem.
For one as destined as you, there can be no turning back.
To brzmi okropnie, ale tak jest. To my się tam cofniemy, a możemy, mamy teleport. W tej grze jest teleport. Podróż. Wilczy las? I świątynia chyba to. To jest to. O nie, to jest nie tu. Wilczy las. Obszar poza lasem. To tutaj, dobra. I tu gdzieś powinno być... To było to. Co to jest? Ty, oszukali mnie, ukradli mi to. Ty, zabiłem potężnego przeciwnika, nie mogłem go wchłonąć. I mnie ojebali. O nie, on się nie respi. Co ja teraz zrobię? <laughs> Kurwa. Pewnie później będzie więcej bobasów. O, pozyskaj duchy. A mamy! Zapisał nam się. Mamy bobacha. Mamy go w kapliczce. Ukrył się. Dawać go. A, zajebiście. Przyjmij postać zbłąkanego upiora. Nie chcesz być tym typem. Chcę być tym bobachem. I taranuj wrogów jego czaszką z brązu. By zadawać ogromne <laughs> obrażenia. No, chyba nie. <laughs> Może w następnej grze. Dobra, bambusowy zagajnik, szlak węża. Wracamy. Ja pierdolę, jeszcze będę biegł, przemieniał się z wodogłowie i będę z dynki napierdalał wszystkich, kurwa. Nie mają wstydu ci ludzie, co tworzą te gry. Co to kurwa jest? Ty mi tu jesz. Ty, to było mocne. A to co to jest? To kąsają mnie, jebańce. Kurwa. Znaczy więcej expa jest, to widzę, ale biją mocno. To żaba.
Wiedziałem, że zginę, nie mam życia już. Więc to będzie kolejna przeprawa. Dobra, słuchajcie, ja będę kończył. Więc to będzie dobry początek na kolejnego streama, żeby ten teren oczyścić, bo tu widzę jest o wiele, wiele ciężej. Nowi przeciwnicy, nowe mechaniki. Trzeba się tego nauczyć. Trzeba wyskalować krytyka. Gra jest fajna, podoba mi się jak na razie. Więc będzie grane na pewno. Więc trzymajcie się ludziska i do zobaczenia.